Jest tam! Mama, weź go szybko, kurwa, trzymaj go! Kurwa, mama! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Aaaa!
Klaun!
Jest i on! Klaun z Koszalina!
Welcome Koszalin. Here.
Klaunie, czy jesteś z Koszalina? Czy jesteś zabójcą z Koszalina, jak tu mówią?
Gdzie idziesz?
Klaun z Koszalina. Potomek zabójcy legendarnego klauna z Koszalina jest związany, jest pod nadzorem Baobaba i Magicala. Jest związany z smyczą Sony.
<laughs> O kurwa.
O kurwa.
Zozol.
Ja nikogo nie zapraszałem, nie? Znowu nie otworzę drzwi, o?
Idź za śmieciami. Co się boisz? Zaraz ja wyjdę.
Spokojnie. O, kurwa.
Ciszej, nie drzyj gęby.
Ja ci krzywdy nie zrobiłem nigdy.
Ej! Ciszej mi teraz.
<laughs> Wszystko, co zrobisz, zostanie nagrane.
Się nie drzyga.
O, policja, kurwa, ja nie otwieram już. Znowu policja przyjechała, ja już nie otwieram, nie?
Cisz to kurde i nie drzyj gęby.
Mama, to jest klan zabójca.
Nie, powiedziałam. Ja taki, że jesteś śmieciami.
Co powiesz do kamery?
No! Nie mam siły, nie, ja już mam dosyć, kurwa. No nie, weź się uspokój do cholery jasnej, nie drzyj gęby.
Kim jest ten klaun? Zadamy mu kilka pytań, aby ogólnie się coś dowiedzieć w sprawie klauna zabójcy z Koszalina.
Pokazuj się chata.
Mam do ciebie pytanie, klaunie. Czy powrócisz jeszcze do robienia aferek w Koszalinie? Czujesz? To byłoby straszne.
Czy zabiłeś więcej niż dwie osoby?
Ty upierdolisz matkę, nie?
O kurwa.
Przez takie najazdy. Upierdolisz mnie.
Czy osoby były pełnoletnie, które zabiłeś?
Ja już dlatego już nie będę pomagała nic.
Czy osoby były pełnoletnie, które zabiłeś?
O kurwa.
Czy Góral jest pedofilem?
O.
Kurwa! Trzymaj mnie! Trzymaj mnie!
Daniel!